Dzień dobry, cześć i czołem.
Dzisiaj jest sobota
siódmy grudzień dwa tysiące dziewiętnastego roku.
i jedziemy
Pociągiem dziewięć cztery osiem pięć osiem L dwa.
do miasta.
Bytom.
A udajemy się dzisiaj do Bytomia zobaczyć dworzec bytomski. Historycznie dość powiązane z Żywcem. Jedno zdarzenie łączy te dwa miasta, a mianowicie brak zgody na y, budowanie połączenia kolejowego dworca w centrum miasta. Tak samo w Żywcu, jak i w Bytomiu. W początkowym etapie nie udzielono zgody na budowę dworca, no co, jak wiadomo, nie, nie było korzystne. Także jedziemy, zobaczymy, co ciekawego tam będzie można pokazać. Eee, następne wyjście
Pszczynie.
w Pszczynie, czyli co, wysiadamy w Pszczynie?
Na Londzina.
I na jaki pociąg się udamy?
Na Józefa Londzina.
Na Józefa Londzina. Dobrze, pogoda jest nie za fajna, wieje, pada śnieg. A pozdrawiamy kogo?
Tu nie pada. Intercity Przemo.
Pozdrawiamy. Dzisiaj miał być na linii L H S. No nie wiem, czy się wybrał, pogoda nie jest za ciekawa. Ale jak pojechał, to mamy nadzieję na fajny materiał. Pozdrawiamy.
Intercity Przemo.
Jesteśmy.
Na stacji w Pszczynie
Będziemy czekali na...
Józefa Londzina. Kaśka.
Coś jedzie? Co to za pociąg?
A Kaśka. I coś jeszcze za Kaśką.
Jaki?
Ze stacji Racibórz do stacji Bielsko-Biała. Jeszcze jakiś towar. Co to jedzie? cztery złote L?
Jaki pociąg?
To bo jaki jedzie?
To woz?
No bo tam widzę jeszcze jakieś światełko.
Tak, a my, my jedziemy do Bytomia. W dalszym ciągu.
A Kaśka?
Zobacz. Luza.
Tam luzak. A, coś tu przeleci. Co to jest, Artur?
Godzina. Godzina.
Godzina. Oj, to jest trzy M. Hmm. Nie wiem, co to nazywa. Oj, ktoś się spóźnił na pociąg. Chciał jechać. Bytom jest jednym z czterech dworców, który posiada halę peronową. Taka hala również jest we Wrocławiu. Także jest to jakaś ciekawostka, która rzadko jest spotykana. Zobaczymy ją, bo ona jest w takim trochę kiepskim stanie, no ale zawsze jako atrakcja i przyjemność oglądania. Na pewno fajna. Pszczyna tutaj nie wieje, przynajmniej śniegu nie ma, ale wiatru też nie. Co robią?
Ścigają się.
Co się ściga?
No, Kaśka z tym, z luzakiem.
Z luzakiem? I kto wygrywa?
Kaśka.
Kaśka wygra? O, to super. A, pojechała. Jaki pociąg jedzie?
Impek. Impek. Impuls. Dziewiątka dzisiaj.
Dziewiątka?
Ósemka. Dziesiątka! Mówiłem, że dziesiątka!
Przyjechaliśmy na dworzec.
Katowica.
Idziemy na peron drugi, skąd będzie jechał pociąg. No.
Do stacji y, z Wardą y, Żywiec i y, Lubliniec.
A po co idziemy?
Zobaczyć, kto prowadzi z Wardą. O!
Idziemy zobaczyć, kto prowadzi z Wardą. Stoi tutaj jednostka L F N siedemdziesiąt sześć zero zero dwa. A tam jest nasz impuls. Przyjechaliśmy, Józef Lądzin. Z tego peronu też pojedzie nasz pociąg do Bytomia. Zobaczymy, jaką jednostką pojedziemy, czy może śląskim Pendolino, albo kibelkiem.
Proszę?
Nie piszę, że Zwardoń.
Nie, nie piszę.
Nie piszę.
O, o, nie podali informacji. Oj, oj, oj. Zobaczymy. dziewięć cztery siedem zero dziewięć. A tam odjeżdża nasz impuls z Cieszyna do Katowic. Także zobaczymy, co, co nam podstawią.
Oj, tata, wiesz co? Ja, ja myślę, że pojedzie Złoty Elf do Lublińca.
O, no zobaczymy. Może być złoty.
Bo, bo tam się przygotowuje.
Tak?
No, już ma zamknięte drzwi.
O.
I pojedzie ktoś.
Zobaczymy.
Gdzie? Powiedz, gdzie jedziemy? No gdzie jedziemy? Chorzów Miasto, Bytom czy Tarnowskie?
A gdzie jedziemy?
Bytom. O, już nam się... Co to?
Czekamy na podstawienie pociągu. Tutaj stoi Intercity Batory.
Odsuń się od krawędzi, bo nas wjeżdża.
Nasz wjeżdża, co to jest?
Ka.
K S K.
Ja nie chciałem takiej.
No, a już za niedługo pociągi będą jeździły zamiast do Lublińca, to gdzie?
Nie wiem.
Do Klu?
Dżborka.
Do Kluczborka. No, patrzymy, co to wiedzie.
Nie, nie.
Jedzie. E N pięćdziesiąt siedem A K S.
dziewięć, cztery, czterysta zero siedem.
Tak jest, dziewięć cztery cztery zero siedem.
czterysta cztery,
O, wjeżdżamy na stację Chorzów Miasto i jedziemy linią z Katowic do Bytomia.
Jest to linia sto trzydzieści jeden, yy, która yy, została otwarta w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku. Łączyła ona Chorzów, Bytom, Tarnowskie Góry z Wrocławiem.
Sikać.
W tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim yy, powstała linia z Bytomia przez Gliwice do Wrocławia. Bytom, pociąg Katowice-Lubliniec, linia sto trzydzieści jeden, dworzec w Bytomiu. I to jest ta hala peronowa, jedna z nielicznych w Polsce. Cztery bodajże są. To jest peron pierwszy, peron drugi. Niższy niż pozostałe. Był to peron towarowy. Peron trzeci i czwarty. Wszystkie perony są dwukrawędziowe.
Jak jak już będziemy na...
Peron drugi jest y, niższy, jest to peron towarowy. Idziemy zobaczyć teraz peron, który? Trzeci. Zobaczymy, czy uda nam się znaleźć historyczną rzecz, która tutaj się zdarzyła. Zobaczymy, czy znajdziemy ślady. Może uda nam się pokazać. Ten peron wybudowano, ten dworzec, tą halę dworca wybudowano w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Kiedyś były tu dwa, nawet trzy budynki dworca. Teraz jest jeden. Stąd między innymi jeździł latający Ślązak, tak? Latający Pieron. Był to pociąg typu Leipzig, który z Bytomia do Berlina i z Berlina do Bytomia jechał w cztery i pół godziny. Z Bytomia do Berlina prawdopodobnie w pięć godzin, bo on wyjeżdżał koło piątej dwadzieścia cztery, a był o dziesiątej dwadzieścia cztery. O, dworzec jest brzydki, zaniedbany. Idziemy na peron trzeci. Chodź, zobaczymy.
Idziemy zobaczyć, czy uda się
Powiedz ślad po bombie.
znaleźć. No to zobaczymy. Chodź, szukamy.
No ale ty powiedz!
Ja mam powiedzieć?
To jest ten ślad. Ale to on jest duży?
A tam znajduje się Bytom wąskotorowy i jest kolejka wąskotorowa, która była wcześniej w Bytomiu niż była niż właściwe, niż te tory. No i szukamy historycznego śladu, śladu po
No. Bombie.
tak, która spadła tutaj w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i zostawiła ślad, który jest widoczny do teraz. O, właśnie tutaj. To wgniecenie to jest ślad po bombie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w styczniu została zrzucona z samolotu. Tak jak podają źródła z jakiejś wysokości osiemset metrów. Kto to zrzucił? Czy alianci, czy Rosjanie? Nie wiadomo. Ślad został. Bomba, jak się domyślacie, nie wybuchła, tylko spadła. Całe szczęście, bo zniszczenia byłoby ogromne. Dzięki temu mamy ślad historyczny i jest, myślę, co zobaczyć.
Kiedy go zabudują?
Z peronu czwartego kiedyś jeździły pociągi do Gliwic. Przestały one jeździć w dwa tysiące trzynastym roku. A szkoda, bo znowu trasa była fajna. Bytom to było w okresie międzywojennym od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku miasto graniczne. Było to miasto niemieckie, a z trzech stron była granica z Polską. Wtedy, w okresie międzywojennym, z Bytomia odjeżdżało nawet do dwustu pociągów. W tej chwili no, pusto. Jeżdżą K S-ki i parę Intercity. Niedużo. Mamy nadzieję, że linia zostanie odbudowana, linia do Gliwic pasażerska, bo towarowa jest. Ale jeżdżą kolejki, kolejka wąskotorowa, zapraszamy. Bytom nie miał szczęścia do, do władz w dziewiętnastym wieku, gdyż na początku dziewiętnastego wieku chciano wybudować tutaj linię kolejową.
Ale władze nie zgodziły się ze względu na obawy o przewoźników bytomskich i linia ominęła Bytom. E, poszła odcinkiem Gliwice-Zabrze, Ruda Śląska. I dopiero później się zorientowano, jak wiele stracono. I połączenie z Wrocławiem uzyskano w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym przez Tarnowskie Góry, a w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim przez Gliwice.
Jedzie. Godzina! Patrz. Czekaj, gdzie ona jedzie? Lotos! sto osiemdziesiąt jeden zero dziewięćdziesiąt dwa osiem.
O, jesteśmy na stacji i jedziemy
Bytom do stacji Żywiec
z tym, że z przesiadką.
w Katowicach.
Tak, i czekamy na pociąg. Zobaczymy, co przyjedzie. Dworzec w Bytomiu. Składy towarowe. Ale w oddali widać światła, także już coś jedzie. Zobaczymy, jaki to będzie skład. Jak myślisz? Jaki?
Nie wiem. Chyba. Ojej, Kaśka.
K S K? siedem jeden?
Nie, pięć siódemka.
No.
Mówię, że to nie będzie śląskie.
A. W oddali widać światła elektrociepłowni Bytom. O, pięć siódemka.
Same? Dziękujemy za oglądanie i życzymy wszystkim miłego dnia.
No. I wsiadamy.